Elo, widzowie, dzisiaj gramy w Bedwarsy, ze mną jest Rychu Psioks.
Siema.
No więc sobie będziemy grać w Bedwarsy duo. No i nie wiem, co powiedzieć, w sumie tyle.
O Jezus, wyszłem! Jezus, ale jestem głupi.
To masz powrócić 60 sekund, żeby powrócić chyba.
A jak? Niby?
No po prostu wbijasz jeszcze raz na dułacza.
Aha, dobra.
A, dobra, nieważne. Jednak to tak nie działa, ale ten. Mogę dołączyć.
Aha.
AdamczykGMS umarł final kill. Tak mi pisze.
Umarł w otchłani.
Nie, o, po prostu. Dobra, lecimy do Wojdaczka.
Aha.
Będziemy czekać nieskończoność.
Uff.
Uff! O ja. Znaczy, dawaj mi te wszystkie.
Ej, ej, ty jesteś beda. Ty jesteś beda.
Nie.
Jesteś beda. Tak.
Nie.
Tak.
Masz perma. Sperma.
Nie.
<laughs> Nie, ja jestem atakującym.
Nie!
No!
Dobra.
Dawaj mi wszystkie swoje złotaczki. Klapeczki za złota.
Dawaj mi wszystkie swoje złotaczki.
Klapeczki za złota. <laughs> Ej, bo żółci już są na tym, na pozycji głupiej. Czyli na tej, co są emeraldy. Idziemy? Ja idę. Opłacę.
Nie, ja idę na diamenty.
A nie, bo oni są... Dobra. Ej, bo pomarańczowi się do nas budują.
No idę.
Za tym drzewem dokładnie są na drzewie już. Zrobiłem ładne zejście.
To... Świetnie. Jak coś, to jem refa.
Ona chyba nie ogarnia. A nie, on TNT nam spuści. <laughs>
Spadł?
Nie? Ale próbuję coś zrobić. Bo się za wysoko podbudował. Czekasz, ja się podbuduję. <laughs> Ja mu zbudowałem środkowego, to on mi też.
5, 4, 3, 2. O, żółci nie mają beda. Dobra, żółci nie mają beda.
Ja idę.
Mam jeden diamenta.
<laughs> Ja mu znikam. Biorę. Poczekaj, bo na nas ci mogą polecieć, o tym mówiłem. Zwaliłeś potwora?
Ta.
Bardzo dobrze. Jestem pod wrażeniem.
Dobra, idę na tych głupich. Którzy są nasz... Poczekaj, sprawdzę, kto nam zniszczył. Oczywiście, że oni. Bo złotym zniszczyli łóżko w ogóle.
No. Okej.
Czyli tym naszym głupim.
No wiem. Co się dzieje?
Ale mi robi zrobił mi strefkę nie do wiary.
Ok.
Ale mam 3 diamenty, na co je wydać?
Weź kup ostrość, ja ci dam jedno.
To ja jestem u złotych.
No to chodź.
Poczekaj, bo ja muszę zbierać na seto. O, aj, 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 aj. Oj, fajerkę mam. Chowam diamenty to i lecimy do siebie. <laughs> Lecimy, dur. Tak w ogóle na Hypixelu to jest już ciężej być razem, bo to dziwnie działa, ale trzeba to parcie się dodać po prostu i tyle w sumie. Czy widzisz ten środkowy? Czy tyś powstał przez tych śmieszków?
Chodź. Masz. Jeden diament. <clears throat>
Ostrość! Ostrość! Odwala mi. Help, help, help. Na horyzoncie widzę nasz nie sprzymierzeńców. Jestem nie. Jestem mieszozerny.
Jesteś Mieszko pierwszy.
Mięszozerny on jest.
A ty jesteś Mieszko pierwszy.
<laughs> Aj, bo kot czerwony, czerwoni wychodzą z każdej strony.
Ej, dobra. Świetnie.
O, hajaska.
Ej, idą, są.
Fajerkę biorę. Ale wysadziłem go.
Dead.
Bo ja zginąłem.
Dedłem.
Ja zginąłem, boż. Co jest?
Ja też.
O, to jest szereg. Kolejna rundka.
Kurczę.
Poczekaj, daj mi chwileczkę, daj mi chwileczkę.
Ej, dawaj The Bridge'a. Może.
No okej, to dawaj.
The Bridge.
The bridge, the bitch, the bridge. Czerwoni wygrali, no.
No, tak.
Nasz kucze, dlaczego? Kucze, kucze, nie ku. <laughs> Kura przez W. Kura. R zamiast W. U. U, I, O, A, A, dance, dance. Wala, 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 paf. Lecę na Szymka.
Poleciałem na Szymka głowę. Wiesz?
Aha. Dobra, dawaj. Tego The Bridge'a.
O kurde, poleciałem zbyt już daleko.
UHC. <clears throat>
UHC gramy?
Nie, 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 The Bridge'a. <clears throat>
To w co w końcu żeś?
Tak se patrzę tylko takie rzeczy. No. O nie!
O nie!
Nie. Jesteśmy zgubieni. No dołącz. Dawaj. O Jezus, ja muszę dołączyć, Jezus, ale ja jestem...
No to ty... Debil? Debil?
No.
Mieszko pierwszy jest. Gracjos. Ja przechodzę obby z gracją, powiem tyle, wiesz. To ty kiedyś znajdziesz? No, nareszcie.
4, 3, 2, 1. Lecimy.
A, kratka za chwilę zniknie. Tak w ogóle tutaj są tryby, ja o tym dopiero teraz wiem. Bo one się niedawno.
Ej!
A, okej. Boxdel się pomylił w obliczeniach.
Boxdelka.
Ale mi strefkę robi. O nie, dobił mnie łukiem ktoś. Ja myślałam, że kogoś trafię. O, dobił! Dobił! To ja wiem, jak robić dobrą strefkę tak w ogóle.
Dobra. Ja sobie jem.
Bo się nauczyłem od najlepszego gracza Polski w PvP. Co?
O!
Coś ty zrobił?
Ja byłem na dole.
No to źle. O, hajoska. Dobra, wojduję. Bitaki. Kur... Spadłem. No.
O! Już tak blisko, tak blisko jest. Tak już minimalnie.
<laughs> Kur...
Dobra.
Ja im zająłem się nimi tak w ogóle. Ja mogę ich zabawiać. Bo ja się chowałam i oni mnie nie widzieli tak w ogóle. Boż, kur... Nie, idź, idź, idź. No hajoska.
Wojduj.
Poszło.
No i świetnie.
To ja będę chronił naszego, bo ja umiem robić strefki.
Mówiłem, żebyś wojnął.
Strefki ja umiem robić. Tylko mi nie powiedziałeś, patrz. Znaczy no w sumie... O, przez... O, trafiłem jednego.
To świetnie.
Daj mi chwileczkę. Daj mi chwilę. Ja robię fajną strukturę.
Daj mi chwileczkę. Daj, jeszcze troszeczkę. Daj.
Trajo oni robią. Co oni odwalają?
No nie, już byłem tak blisko.
Dobra, poczekaj, ja mam inny plan. Da się tutaj zabudowywuję. Podwójną warstwą. Żeby mieli schizofrenię. Ale się ktoś tam wywalił.
Kurczę.
Patrz, co ja robię. Nie, nie przejdą. O nie, jeszcze nie pomyślałam o drugiej rzeczy, bo tutaj jeszcze można. Ale tutaj nie można budować. To mają główne przejście zablokowane.
Nie no, ja jestem taki głupi.
Co ty... Dzięki temu, że ja jestem na bazie, to jesteśmy bezpieczni, bo ja zabudowałem na murz ten wejście, ale tutaj są jeszcze inne, których nie mogę zabudować. Więc teoretycznie jesteśmy zgubieni. To ja chronię nam tego, bo się dobrze sprawuje. Chyba. Bo ja wiem, jak robić strefkę nie do opanowania. Wiesz?
Mhm.
Aha, ja. Uważaj! Albo w sumie ja. Ta, co prawie spadła. Dobra, dzięki, bo ja miałam loa. Serio, loa. O Mieszku, Mieszko. Mieszko pierwszy.
Dobra.
Bo druga jeszcze idzie, rodzica. <laughs> Druga, druga, ruda, idzie, kurde. Idzie bokiem, bokiem.
Nie, dobra, nie.
Mamy jedno życie teraz.
Właśnie wiem.
Kurde, no idź. Dobra, dzięki, Hubert. Patrz, jakiego długiego wybudowałem. A, dłuższego nie mogę. Kurde. Głupia dziewczynka, słodka dziewczynka!
Masz. Dobra, jeszcze raz.
Ej, ja już nie gram.
Co? No to nara. To ty nie grasz? Dobra. To widzę, jak już jesteśmy sami, to w sumie to by było na tyle. Trzymajcie się. Nara, a ja IP do tego serwera kokscraft.pl. Nara. Daj mi chwileczkę. Stop to.